Witam serdecznie wszystkich. Chciałbym zachęcić do aktywnego spędzania czasu w domu i do wzięcia udziału w treningu razem ze mną. Mam do zaproponowania Wam kilka dla mnie wydaje się bardzo fajnych ćwiczeń, które bardzo często stosuję w ramach rozgrzewki, ale jest to na tyle intensywne, że może naprawdę nas pobudzić i wpłynąć na nasze samopoczucie. Także zaczynamy. To możemy zrobić gdzieś około dwóch minut w ramach pobudzenia całego ciała i rozgrzania. Musimy napiąć mięśnie brzucha, pośladków i ważna jest ta stabilna postawa. Wyciągając prawą rękę i lewą nogę przeciwstawnie, wracamy sobie powoli. I tutaj jest wydech. I wydech. dziesięć takich powtórzeń na jedną nogę i e, przeciwstawną rękę. Raz lewa noga, raz prawa noga. I takich dwadzieścia. Prawe i wypuszczamy powietrze, gdy ramię jest u góry. dwadzieścia takich powtórzeń. Dotykamy na zmianę barków. Staramy się nie chwiać tak jak ja trochę teraz. I dwadzieścia takich powtórzeń. Robimy literkę I. dziesięć takich powtórzeń. Następnie literkę Y i literkę T. Może stanę bokiem, żeby można było rukować i nie zbiłbym lustra. Hip thrusty, czyli piętnaście takich powtórzeń z jedną nogą i piętnaście drugą.
Ale to jest troszeczkę już trudniejsze i z wyprostowaną jedną nogą, bardziej wymagające, po dziesięć na nogę. Zgięte nogi w kolanach, wyprostowane ręce, lekko uniesiona głowa i, i takich wykonujemy dwadzieścia powtórzeń. Ja robię trzy takie serie. To jest moja propozycja w ramach takiej rozgrzewki i na pewno wpłynie na to, że będziemy bardzo dobrze przygotowani do treningu. Możemy to potraktować jako całokształt treningu. Gdy zrobimy ten cały cykl, na pewno będziemy mieli lepsze samopoczucie, lepszą odporność, także bardzo serdecznie Was zachęcam do aktywnego sposobu teraz aktywności domowej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.